Podczas gdy nasi sąsiedzi szykowali wigilijną kolację, my siedzieliśmy w Wielkiej Pszczółce i popylaliśmy na dalekie południe Italii, by ostatnie dni grudnia spędzić w Apulii.
W kolejnych odcinkach pokażemy Wam najciekawsze miejsca. Będzie Białe Miasto Ostuni, niemal idealnie okrągłe Locorotondo, miasta nad kanionami znane z Jamesa Bonda, Gravina in Puglia oraz zjawiskowa Matera. Będzie też leżące na krawędzi klifu Polignano a Mare oraz stolica całej Apulii, Bari. A jakby tego było mało, to będą też antyczne wieże, zapomniane osady i klimatyczne rybackie zatoczki wschodniego wybrzeża Adriatyku. Pokażemy również nadgryzione wiatrem i wodą skały oraz najstarsze drzewa oliwne Apulii.
Serię zaczynamy od Alberobello, wyjątkowej i tajemniczej wizytówki tych stron. Cześć, tu Ela.
I Darek, czyli TraveLOVE.
Zabieramy Was dzisiaj do magicznego miasteczka, w którym będziecie mogli obejrzeć takie kamienne domki, jakie stoją właśnie za nami.
Będziemy nad nimi latać, będziemy pokazywać je z bliska, z daleka, pojedynczo i grupami. Kto chciałby w takim zamieszkać? Chcecie zobaczyć? Chcecie wiedzieć, gdzie to jest? Zostańcie z nami do końca.
Zapraszamy na film.
A na początek, jak zwykle, zachęcamy do subskrypcji z dzwonkiem i kliknięcia palca w górę.
Apulia to południowy region Italii, który słynie głównie z upraw oliwek, winogron i produkcji wyjątkowych serów. Jesteśmy tu po raz drugi, po trzech latach od pierwszej wyprawy, a już za chwilę zobaczycie, co kazało nam tu wrócić.
Jedziemy do wyjątkowego Alberobello, które wybraliśmy na temat naszego pięćdziesiątego filmu, a wzdłuż drogi oglądamy kamienne murki oddzielające od siebie urocze pola i gospodarstwa. Alberobello położone jest na niewielkich wzniesieniach. Najstarszą część miasta pokrywa pajęczyna wąskich uliczek, biegnących pomiędzy małymi domkami o charakterystycznej formie i gdzie nie spojrzeć, widać las kamiennych stożkowatych dachów.
Te niespotykane nigdzie indziej domki nazwano trulli. Jak dla nas Alberobello przypomina miasto krasnoludków. Dlatego po jego uliczkach oprowadzać nas będą dwa radosne skrzaty. O, pierwszy już nadchodzi.
Cześć, jesteśmy w Alberobello. Oglądamy niesamowite trulli, trulli, czyli te stożkowate domki. One są budowane bez użycia zaprawy. Te akurat są postawione współcześnie, przynajmniej ściany, natomiast dachy, dachy są składzionych na sobie płaskich kamieni.
Tam nie ma w ogóle zaprawy, one się trzymają siłą grawitacji. Na szczytach zobaczycie symbole religijne, świeckie, astronomiczne i mistyczne. Co wyrażające?
Oznaczają na przykład planety Jowisza, Saturna, Merkurego. Są przy który, niektórych sklepach rozpiski.
Tutaj widzimy, tutaj jest krzyż, tutaj jest symbol słońca, tutaj jakiegoś mistycznego indyjskiego orła. A tu jest księżyc z krzyżem, co też może sugerować symbole religijne.
W wielu miejscach znajdują się tablice z opisem tych symboli.
Nigdzie indziej na świecie takich nie zobaczycie.
Tak, tak, już dziękujemy, Skrzacie. Ale to prawda, jest to jedyne takie miasto, także w skali samej Apulii, a niektóre symbole na dachach mają pochodzenie przedchrześcijańskie.
Trulli mają zwykle białe ściany i szare dachy, zaś dodatkowych kolorów nadają im jedynie drobne elementy dekoracyjne. Szczyt każdego stożkowatego dachu zwieńczony jest kamieniem o tajemniczym kształcie i niejasnym przeznaczeniu.
Jako że Apulię odwiedziliśmy w okresie zimowym, cała wegetacja miała już ferie. Za to okolica przyciąga czymś innym. Wielu turystów przyjeżdża tu właśnie zimą i to tak jak my teraz w okresie świąt. A dlaczego?
Bo Apulia od dawna zachwyca świątecznymi dekoracjami tutejszych miasteczek. Ostuni, Locorotondo, a także Alberobello zostały na ten czas przepięknie ozdobione. Najlepsze wrażenie robią po zmroku, gdy ulice rozświetlają się blaskiem tysięcy maleńkich lampek.
Tradycyjne trulli to kamienne domy składające się z połączonych ze sobą kilku pomieszczeń, zwykle okrągłych w podstawie. Posiadają one małe okna i pojedyncze wejścia. Zapewne w gorącym klimacie taka konstrukcja pozwala utrzymać w środku przyjemny chłód.
Oglądacie kanał TraveLOVE.
Ten domeczek jest bardzo stary, jest nieużywany. Niestety trochę tutaj nadszarpnięty przez zęb, zęb, ząb czasu. I ściany nie mają zaprawy. Również ściany, nie tylko dachy, ale także ściany nie mają zaprawy. Jest super, jest fajny. Niestety nie wejdziemy do środka, nie możemy go pokazać, bo jest zamknięty. Kto chce wejść do środka?
Ja bym jednak spróbowała się jakoś przedrzeć przez te drzwi. Hmm, zapytacie pewnie, dlaczego ludzie kiedyś postanowili wybudować sobie takie okrągłe domki. Odpowiedź jest prozaiczna. Chodziło jak zwykle o pieniądze. Bo budowa murowanego domu wiązała się z opłatami, tak zwaną daniną, a takie trulli, które były robione bez zaprawy murarskiej, takiej daniny już nie musiały płacić.
Ogólne spojrzenie na miasto nasuwa wniosek o braku w tej kompozycji symetrii i równych linii, a wręcz choćby jednej prostej ściany. Ale właśnie ta nieregularność w każdym detalu sprawia, że to miasto prawdziwie oczarowuje. Dziś stara część Alberobello to osada sklepików z rzemiosłem, pamiątkami i produktami lokalnymi.
Proszę Państwa, to zajebista drabina, zajebista niebieska drabina.
Ale zajebista drabina niebieska, która się kończy zieloną butelką.
Ech. Niestety pęknięta, więc winka nie zrobimy.
Ale ty, jak tam fajnie widać trulli w tej butelce.
Część trulli jest nadal zamieszkiwana, a niektóre można nawet wynająć na nocleg, ale to głównie w dzielnicy po drugiej stronie głównej ulicy miasta.
Bardzo gościnni mieszkańcy zapraszają turystów do środka i oprowadzają po swych domach, opowiadając ich historię i o tym, jak to jest być krasnoludkiem. Trzy lata temu wprost z ulicy do swego domku niemal siłą wciągnęła nas włoska nonna. Takiemu zaproszeniu nie da się odmówić. Okazało się, że jej synowa pochodzi z Polski, którą nasza gospodyni z Włoska nazywała Agnieszka.
Z domów trulli uczyniono najbardziej rozpoznawalny symbol całej Apulii.
A dosłownie dwa tygodnie przed premierą tego odcinka, w sobotę dziewiętnastego marca, odbyła się tu oficjalna ceremonia przyjęcia Alberobello do prestiżowego stowarzyszenia I Borghi Più Belli d'Italia, zrzeszającego najpiękniejsze miasteczka Włoch. Oglądacie kanał TraveLOVE.
Właśnie doszliśmy do wniosku, że wiemy, kto mieszka w trulli. Jedno, jeden taki stożek to jest trullo, wiele to jest trulli i wiemy, kto w nich mieszka.
Trole.
W trulach, w trulli mieszkają trolle. Proste, prawda? Przecież to jest oczywiste, logiczne.
Domki trulli zobaczycie głównie w Alberobello, ale nie tylko tam. Stożkowate dachy są bardzo charakterystyczne, więc w okolicznych wioskach często rzucają się w oczy.
Gdzieś po drodze, całkiem przypadkiem, trafiamy do ciekawego i uroczego miejsca o nazwie Masseria Papa Berta. Masseria to po polsku gospodarstwo i dawniej miejsce to z pewnością pełniło funkcje rolnicze, lecz dziś organizuje się tu różnego rodzaju eventy i spotkania.
Tym razem zabraliśmy ze sobą moją mamę, żeby i ona zobaczyła trochę fajnych miejsc. Alberobello była wręcz zachwycona. Ona też twierdziła, że to miasto krasnoludków.
W tym oryginalnym otoczeniu domków trulli odbył się już nie jeden ślub i wesele. Podczas jednej z wycieczek po Apulii robimy sobie przystanek przy Costa dei Trulli, niedaleko miejscowości Cozze. Costa dei Trulli to swego rodzaju park etnograficzny, w którym na dość dużym obszarze można oglądać opuszczone i chyba najbardziej oddalone od Alberobello domki trulli. Trzeba przyznać, że położenie parku nad samym brzegiem morza jest wyjątkowo malownicze.
Jeśli podobał Wam się ten odcinek i chcecie zobaczyć inne atrakcje południa Italii, to zachęcamy do włączenia subskrypcji z dzwonkiem, by dostawać powiadomienia o kolejnych częściach tej serii. My jesteśmy TraveLOVE.
A wy do następnego odcinka nie przestawajcie podróżować.
I niech słońce zawsze będzie z Wami.
A takie widoki jak za nami zawsze koło was.
Ciao!
Oto moje wymarzone M dwa. Mały remont i się wprowadzam. Jestem gotów tu zamieszkać. Już mi przydzielili numer, co prawda jest troszeczkę nieczytelny. Odnowimy. Po tych schodach będę wchodził na mój osobisty taras, który jest tutaj. Chodźcie, zobaczcie, jaki mam bajerancki taras. Nie jest łatwo, ale nikt nie mówił, że będzie. To jest mój taras, a to mój osobisty widok na sąsiadów. Jeszcze nikt nie mieszka. I dużo wody.